Cześć, witajcie w kolejnym, o kurde, odcinku z LS, FS, FS, LS, Language, Farming 1 Ciul Symulator 2013. W dzisiejszym odcinku postaramy się kupić lepszy ciągnik, a mam chęć na tego, albo tego, albo to Lamborghini, albo tu Fruri, coś tam. No. Jak widzicie, inaczej kombajn jeździ. A to przez to, że zasiałem nowe pole. No. Idziemy to wysypać. Byłem zaskoczony, ponieważ poprzedni odcinek masz 5 dni 50 wyświetleń, więc myślałem, że nagram sobie kolejny. A jak ten będzie fajny, to też nagram jeszcze kolejniejszy. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Dobra, jedziemy. Dobra, jestem, bo jak zwykle ktoś musiał wbić, kurde, do pokoju. Dlatego bardzo nie lubię, no mniejszy. Bomba już skończył, więc jedziemy go wysypać. Pokażę wam tam to coś. Pożyczyłem na to pieniądze, zaraz pokażę wam. Pojedziemy do bankomatu i też pożyczymy jeszcze na ten ciągnik. No. Wiem, że na pewno, ale coś kupimy. Na razie musimy. Moje pieniądze są na minusie, dać 744 zł. Na minusie i odjedziemy tym kombajnem trochę dalej. Dobra, przejdziemy się. Dobra, jedziemy to wysypać.
No. Fajnie to wygląda, jak widać. Myślę, że gra jest dosyć dobrze przyciszona. Nie tak jak ostatnio. Mały fail. I zaraz zobaczę, jak to tam, czy jest dobrze, czy za cicho. Ponieważ przyciszyłem na mikserze Windows. Wiecie, jak to jest. Dobrze. Teraz tą przyczepę zostawimy. Kury kupowaliśmy, czy nie? Nie, tylko kogut. On chyba jajek nie znosi, jedynie nosi. Dobra, pojeździmy sobie trochę w kabinie. Jak myślicie, bardzo mi tnie tą grę? Powinno trochę płynniej chodzić, ale oczywiście później będziemy wykonywać różnorakie misje i tak dalej, i tak dalej. To jest największa przyczepa z możliwych. Czy największa? Największa przyczepa, która kupiłem. Kupiłem ją. To jest modyfikacja. Ledwie co ją ciągnie ten ciągnik, ale to jest specjalny zaczep. Patrzcie, mogę tutaj odczepić tą przyczepę. A także tutaj. O, dobra, jedyny. Dzisiaj myślę, że sprzedamy i kupimy. Sprzedamy zboże i kupimy ciągnika, żeby mieć więcej ciągników. No. Czego tu mamy najwięcej? Tak, słyszeliście to. Zapewne. 22 tysiące ładów, dobra. To jest chyba tu. Tak, to jest tu. Dobra. Już jestem.
Trochę tego jest. Zobaczymy, ile za to dostaniemy. Dobra, zobaczymy się, jak dojadę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Pożyczymy jeszcze kasę. Jeszcze kawałek. Okej. Oho, Skype. Zaraz ktoś będzie dzwonił. 27 tysięcy. No nic, zobaczymy, co się da za to kupić. Tu można znaleźć bankomat. On jest tutaj. Dobra, pożyczamy tyle, ile mamy, ile możemy. 200 tysięcy pożyczyliśmy. 157 tysięcy mamy. No. Czekajcie. Dobra. Pożyczyliśmy i kupujemy ciągnik. Za takie kasy to ja kupię. Na dwa nam nie starczy. Ten ma 170. Ten ma 100. Dobra, kupujemy tego. O. No to co lubię najbardziej. Dobra, idziemy. Myślę, że seria wam się podoba. Tego co widać, to się chyba podoba tyle odcinków. Ale trochę mało łapek w górę. Dwie tylko. Piszcie jakieś komentarze miłe, co mam zrobić, co mogę zrobić, co nie zrobiłem, a co mogę zrobić. Ten ciągnik będzie służył do tej dużej przyczepy, do tej małej. Ten mniejsze do siania i no gruberowania. O, no, tak to nazwijmy. Myślę, że odcinek nie będzie zbyt długi. I zrobię dziś dwa.
Zrobię dwa odcinki dzisiaj. Na zapas, bo w tygodniu
Nic się nie pojawi. O, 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 o.
dobrze, że tu się nic nie psuje. Bo by była lipa. Wiecie co? Zasiejemy rzepak. Rzepaku trochę i jedymy. Dobra, tym ciągnikiem. Jestem zaskoczony, że taki ciągnik ma 100 koni. Wiać. Chyba 100 koni. Chyba 100 koni. Moc. Maksymalna moc. Aha, maksymalna moc. Dobra, jedziemy nawet. Jest tu kogut. Myślę, że wgram inne modyfikacje. Myślę, że widzieliście te... Klikaliście na te linki z różnymi poradnikami do tych poradników. Linki, co pokazują, jak zmienić pojemność, na przykład takiej przyczepy, oczywiście modyfikacji tylko. Pojemność modyfikacji i cenę, z jaką można kupić, cenę, z jaką można będzie kupować dany mod. Na przykład takie coś zamiast będzie normalna cena 100 tysięcy, możemy zrobić na 100 dolarów i będzie wszystko dobrze. Będzie trochę ułatwia rozgrywkę, ale wiecie. Dobra, to możemy zostawić tutaj. By się przydało 100 tysięcy na pole. Dobra, tamtym drugim ciągnikiem pojedziemy po tą przyczepę. No to nie ma przedniego. Lol. Zaczepu oczywiście. Dwa koguty. Ja lubię koguty. Nie, nie, nie. Byś się wrypał w przyczepę. Myślę, że ustawię sobie też podczepianie różnych maszyn na hard. Czy nie wiem, chyba to jest, dotyczy się tego właśnie. Ej, to nie jest za szybkie z tą przyczepą.
Nie no, szybkie, szybkie jest, tylko musi się rozpędzić. Dobra. Tym oto pięknym ciągnikiem dun, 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 skończę odcinek. I widzimy się w następnym, który zaraz chyba nagram. Nie wiem. Więc trzymajcie się, na razie. No i siemanko.